Dobrze, ile masz punktów karnych?
Nie wiem.
Nie wiesz?
Nie mam żadnego pojęcia.
Ale zdarzyło się, że ktoś dał ci mandat? Znaczy taka sytuacja była?
Tak, zdarzyło mi się i mam takie dwie opcje.
Tak?
Jak mam dobry humor, to zagaduję i tam jakieś głupie żarciki, nie?
No właśnie.
Ale nigdy się nie płaszczę.
A jak masz słaby?
A jak mam słaby, to mówię, dobra, dawaj te punkty, dawaj te mandaty, masz na krem dla żony, spadaj.
A. Spadaj. <laughs> Okej.
No.
Okej, a teraz jaki masz humor?
Teraz?
Bo drzwi z prawej strony się nie otwierają.
Nie, teraz jest okej.
Jest okej, dobra.
Ty dużo podróżujesz, zwłaszcza teraz latem, trasa pewnie za trasą. Jakiej muzyki słuchasz właśnie w drodze?
Jak jesteśmy w trasie koncertowej, <clears throat> to paradoksalnie staramy się wyciszyć, bo jednak każdy muzyk to wie, że kontakt z muzyką non-stop, jeszcze w uszach, kiedy jesteś na scenie, jest głośno, no to po prostu jest takie przedawkowanie muzyki i przede wszystkim zmęczenie materiału, mózgu, no nie wiem, jakoś, wiesz, receptorów po prostu uszu, że odpuszczasz, że po prostu już później chcesz, wiesz, jechać i słuchać, nie wiem, no szelestu drogi, to wszystko.
Tak. <laughs>
Natomiast jak sobie już odpoczywam z kolei od trasy koncertowej, to bardzo, bardzo lubię głośno, no już na maksa po prostu rozkręcić sprzęt w aucie. No i tutaj nie biorę jeńców. Bardzo lubię takie rockowe, mocne, ostre piosenki.
Jazda, ostra. Aha.
Tak, żebym oczywiście mogła się drzeć i śpiewać razem z twórcą.